Kurde.
Siemanko drodzy widzowie, to nowa seria z Arsenalu, to jest już druga seria.
Co?
O, patrzcie, jak się wysadził. No, oczywiście standard, standardowo odcinek będzie trwał, yy, yy, ile tam było? Półtorej chyba minuty, no nie?
Półtorej minuty, tak.
No, półtorej, bo na początku miała być minuta, ale stwierdziliśmy, że trochę za krótko, no nie? Bo jak coś do oglądania, no to oj. O. Tym razem ja jestem za kamerą.
O nie!
O nie! Straciłeś level?
E, nie. Właśnie nie, bo miałem pierwszy i zyskałem dodatkowo, więc miałem drugi.
O, tym razem nie. Mhm. Masz?
No znowu wybuchowe. Dziwne.
No właśnie to jest
Jeszcze czterdzieści minut odcinka i na dzisiaj tyle.
czterdzieści minut?
czterdzieści sekund.
No.
Okej.
Tak, teraz już trzydzieści. Ej, no następne i ile, za ile lajków będzie następny film?
Okay. Nie wiem, za dziesięć.
No za dziesięć to jest już troszkę trudniejsze, ale wiem, że umiecie to wbić, po, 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 bo pod jednym moim shortsem wbiliście tyle. Więc to jest dla was nic, bo już to wbiliście.
O, mam teraz shurikena.
No. Subskrybujcie kanał, bo na myślę, że jakieś trzydzieści, no nie? trzydzieści specjal i pokazuję te...
No znowu to samo? A, bo to jest pociskowe party!
No. I pokazuję to, co wam obiecywałem z tego Lego. No. No, także no, będzie no.
On już to złożył.
No i...